Dzień dobry, paluszku. Dzień dobry. Do buźki nie, do buźki nie. Popatrz, tu położymy taki, taki. Popatrz. Staś, tu ile mamy paluchów? Ile? Chcesz policzyć? Jeden, dwa, tu dwa paluszki są. Tu, tu i tu. Ja mam, ty masz dwa, ja mam jeden. Jeden, dwa, trzy. Zgadza się? Patrz, tu. O, a tu jeszcze. No teraz brawo, teraz cztery. Kogo paluszki liczymy? Stasia czy Iwony?
One.
Znowu Iwony? Tak? Dobrze, to liczymy. Jeden, dwa, trzy, cztery. Ja mam cztery paluchy. A ty? Staś? Ile ma Staś?
Policzymy.
Tak. Popatrz, to Stasiu policzy. Jeden, dwa, trzy, cztery. Brawo. Cztery. Popatrz, taki sam. Pięknie. Stasiu, a jaki to kolor? Jaki kolor?
Dwa.
Pomarańczowy, tak. A ile paluszków? Ile się mieści paluszków? Pamiętasz? Jeden, tylko jeden. Ten, jaki kolor?
Dzięki.
Niebieski, tak, pięknie. A ile paluszków?
Kus.
Ile paluszków?
Dwa.
Dwa, pewnie dwa. Stasieńku, a ten jaki kolor?
Żółty.
No pięknie, jaki śliczny żółty, jak słońce, tak? Taki żółty. A ile paluchów?
Raz, dwa, dwa,
Jeden, dwa, trzy.
trzy.
Pięknie! Żółty ma trzy paluchy w środku. Stasiu sprawdzi. O, o! Oj, chyba ten szczurek policzy paluszki. Wkładaj. Jeden, dwa, trzy. Trzy. Dziękujemy, szczurku. Pięknie, pięknie szczurek policzył, tak?
No, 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 dobrze.
Tak, tu kładziemy trzy. Żółty, brawo. A taki? O, ten to ma dużo palców, co? Masz tyle paluszków w rączce? No, sprawdza Stasieniek ślicznie tu. Mm. Ile tych palców nam się zmieści?
Ale dużo. A jaki to kolor?
Piki.
Jaki?
Piki.
Zielony? Taki jasny zielony, nie?
Nie.
Równy jest, popatrz, cały równy. Sprawdź, Stasieńku. Tak, on ma tutaj równiutki jest, widzisz? Piękny. Szczurek nam pomoże?
Tak.
Powiemy: szczurku, poproszę o pomoc. Liczymy, ile paluszków? Sprawdzamy. Jeden, dwa, trzy, cztery. To cztery paluchy. Ten też? To teraz policzy Stasia paluszki. Stasieńku, włóż paluszki i szczurek policzy. Wkładaj tu. Tu wkładaj, sprawdzaj ile. Tu i tu. Tu. A drugą rączką sobie pomóż. Tu ile? Mm. Kombinuj, kombinuj. Brawo. I tu. Jeden, jeden, dwa, trzy, cztery. Też cztery. Brawo. Teraz Stasiu będzie wrzucał pomarańczowy. Dasz radę? Mocno? Mocno! Ho! Pięknie! Jaki to był? Jaki to był kolor? Jaki? Pomarańczowy. Ile paluszków? Ile paluszków tu się zmieściło? Tylko jeden, Stasiu. Tak, popatrz, ja mam też taki. Wrzucasz jeszcze?
Tak.
Uwaga! Jeden. Ho! O! <laughs> Tu masz, proszę. Jeden. Hop! Jeden w wodzie. A teraz taki, ten niebieski. A ten? Jaki kolor? Jaki? Zie- zielony. Taki zielony, tak. Chodź tu. Co to jest? Popatrz. To deszczyk padać będzie na misia. Zobacz. Misiu będzie tańczył, tak? Proszę. Będzie tańczył. Zaśpiewamy piosenkę? Lubisz? Lubisz piosenkę? No to słuchaj. Popatrz. Pada deszcz, pada deszcz, pada deszcz na dworze. Teraz ty trzymaj.
Będzie padał deszcz. Taki mokry, że już bardziej mokry być nie może. Teraz. Mały miś, mały miś tańczy na paluszkach. I uwaga. I deszczowe koraliki zbiera do fartuszka. Ile koralików tutaj włoży misiu do fartuszka? Popatrz. Hop. Jeden. Jedna kropelka wpadła do fartuszka misiowi. Popatrz. Jedna kropelka tylko w fartuszku. Ho, ho.
Da,
A, no pewnie.
Go, go, go.
Śpiewamy jeszcze raz?
Go, go.
No dobrze, to misiu tańczy, a Iwona robi deszczyk, tak? Jeszcze raz śpiewamy. Pada deszcz, pada deszcz, pada deszcz na dworze. Taki mokry, że już bardziej mokry być nie może. Mały miś, mały miś tańczy na paluszkach. No tańczy. Tak. I deszczowe koraliki zbiera do fartuszka. Ile koralików zbiera do fartuszka? Ile? Tak. Popatrz.
Da, go, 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 go.
Liczymy. Tak, no pewnie. Stasieńku, popatrz. Jedna kropelka i druga. Jeden, dwa. Tak. Tu, popatrz.
Go, go, go.
Tu, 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 tu. A tu dwie kropelki. Tańczymy dalej?
Tak.
Dobrze. Misiu tańczy?
Go, go. Go, go.
Dobrze.
Go, go.
Jeszcze raz. Kap, kap?
Tak.
Tak? No to tańczy, ale śpiewaj ze mną. Pada deszcz, pada deszcz, pada deszcz na dworze.
Tak.
Taki mokry, że już bardziej mokry być nie może. Teraz uwaga. Mały miś, mały miś tańczy na paluszkach.
Go.
I deszczowe koraliki zbiera do fartuszka. Ile koralików zebrał? Ile?
Jeden.
Popatrz, liczymy. Iwona pokaże. Jeden, Dwa. Trzy. Trzy koraliki zebrał. Tu, tu, tu. Jeden, jeden. Sprawdź, czy jeden paluszek. Tu.
Jeden.
Jest jeden na pewno? Sprawdziłeś? Popatrz. Jeden. Tu ile kropeleczek?
Tak.
Liczymy. Tak, Stasiu liczy jeden. Pomalutku, nie spiesz się. Jeden, dwa. Sprawdź. Tak, tu dwa. Dwa na pewno? Tak, na pewno? Dwa paluchy. Jeden, dwa. Mm, popatrz, teraz mamy trzy kropelki. Tak, trzy hop, trzy paluszki się mieszczą i Stasiu liczy po kolei. Jeden, tu dwa, buźką tak nie rób. Dwa, a czemu musisz pognieść wszystko? Dwa, trzy. I popatrz, tu ile nam zostało. Stasieńku, ale nie spiesz się, nie spiesz się, słoneczko. Buźką tak nie rób, tak? Tu, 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 po kolei wkładamy, tą, tą rączką. No jest praworęczny, nie? No przy klockach jeszcze mogą. Dwa. Tak? Tu dwie muszelki.
Ojej.
Ojej, a tak, masz rację, jeszcze coś w środku jest. Popatrz, co tu? Tak, tu malutka. Taka malutka muszelka, tak? No pewnie. Co? A tu jest muszelka?
Ma.
Nie ma malutkiej muszelki, tylko tu jest. Popatrz. Jeszcze mamy taką. Super! Brawo, brawo. Tu kładziesz tak. To jeden. Daj jedną muszelkę. Dla mamy?
Mamie.
Dobrze, jeden dla mamy. A dla Marysi dwie muszelki? To daj dwie. Dwie dla Marysi. Super. Tu dwie muszelki. A dla Stasia? Ile muszelek? Trzy muszelki dla Stasia. Tak.
Tata.
Brawo. Dla Stasia, bo tak pięknie pracował.
Marysia. Marysia.
I dla Marysi też, tak. Dla Marysi trzy? To popatrz, co musimy zrobić. To Marysi tyle, a dla Stasia tyle?
Lisie.
Wszystko dla Marysi?